Panie Marszałku, Pani Premier, Wysoka Izbo. Na przygotowanie tego budżetu Prawo i Sprawiedliwość miało osiem lat. I co Prawo i Sprawiedliwość zrobiło? A tak naprawdę skopiowało budżet Platformy, zrobiło kilka drobnych korekt i powiększyło deficyt budżetowy. Rząd chce kontynuować zadłużanie obecnych i przyszłych pokoleń Polaków. Dzisiaj każde dziecko rodzi się z długiem osiemdziesięciu dwóch tysięcy złotych. Tymczasem przedstawiciele, przedstawiacie budżet z rekordowym w trzeciej R P deficytem pięćdziesięciu pięciu miliardów. Jak bardzo chcecie jeszcze zadłużać kolejne pokolenia, nasze dzieci, nasze wnuki? My od dawna mówimy o konieczności ruchu Kukiz piętnaście, o konieczności przyjęcia zasady zrównoważonego budżetu i zakazu zadłużania państwa. Tak jak ma to miejsce od dawna w Niemczech czy od tego roku w Wielkiej Brytanii. Przewidujecie wzrost wydatków budżetowych o ponad trzydzieści miliardów złotych. A moje pytanie brzmi, po co w ogóle chcecie zwiększać wydatki budżetowe? Budżet powinno się zmniejszać. Po co? Po to, żeby pieniądze zostały w kieszeniach obywateli, którzy doskonale wiedzą, jak tymi pieniędzmi gospodarować. Zapytam, gdzie się podziały wasze obietnice z kampanii wyborczej, pani premier? Te, które dotyczyły obniżek podatków. Gdzie obniżka V A T? Gdzie obniżka C I T? Gdzie obniżka składki rentowej? I gdzie w końcu wyższa kwota wolna od podatku P I T? Dlaczego zapomnieliście o polskich małych przedsiębiorcach? Znowu wzrosną zusowskie składki. I proszę mi powiedzieć, czy to jest prawe i sprawiedliwe, żeby drobny przedsiębiorca zarabiający dwa trzy tysiące miesięcznie płacił po tysiąc sto złotych zusowskich danin. Czytaliśmy ten budżet i w oczy rzuca się skrajna niegospodarność i rozrzutność. Mówię tutaj, to nie jest ten budżet, pani premier, o którym pani mówiła w kampanii wyborczej. Mówiliśmy o biurokracji, słyszeliśmy o biurokracji, a z tego waszego budżetu wynika, że koszty biurokracji radykalnie wzrosną. Kilka przykładów. Dlaczego budżet zusu i administracji podatkowej rośnie w sumie o pięćset milionów złotych? Dlaczego budżet na Krajową Radę Sądownictwa rośnie z piętnastu milionów do pięćdziesięciu milionów? Dlaczego budżet na Krajowe Biuro Wyborcze rośnie z pięćdziesięciu milionów na dziewięćdziesiąt milionów? I to w roku bez wyborów. Dlaczego budżet na Krajową Radę Radiofonii i Telewizji, która według projektów w ustawie medialnej ma być stopniowo wygaszana, Rośnie z dwudziestu sześciu milionów na trzydzieści sześć milionów złotych. Dlaczego budżet na Generalnego Inspektora Ochrony Danych Osobowych rośnie z szesnastu na dwadzieścia milionów? I tak dalej, i tak dalej. Proszę mi powiedzieć, że to jest oszczędne państwo. Dlaczego nie mówicie nic o konieczności zmniejszenia tych tabunów urzędników pobierających tak potworne pieniądze? Dlaczego nic nie powiedzieliście ani słowem, nie zająknęliście się na temat wypłat horrendalnych pieniędzy dla prezesów spółek Skarbu Państwa? Powtarzam jeszcze raz. Zostawcie pieniądze w kieszeniach obywateli. Obniżcie opodatkowanie pracy, opodatkowanie wynagrodzeń Polaków. Polacy najlepiej wiedzą, jak wydawać własne pieniądze i z całą pewnością znacznie lepiej niż wy. Amen.